It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj. Temat, który wraca jak bumerang. Poczta Polska. Ostatnio musiałem pójść odebrać, no awizo dostałem, musiałem odebrać cokolwiek to to było, nie wiem, nie dowiedziałem się jeszcze. Eee, dwie godziny na poczcie, dwie, zwei, zwei Stunde. Ja wchodzę. Jak wygląda poczta koło mnie? Jest osiem okienek, z czego ósme to jest do odbierania paczek, akurat było zamknięte, więc paczki się odbierało w tym otwartym okienku. Kolejka jakieś dwadzieścia osób i kobieta siedzi i liczy, nie wiem, jakaś babcia płaciła jej e, rachunki, czy cokolwiek to tam było. Jej sytuacja absurdalna.
Dziesięć. Dwadzieścia. Pięćdziesiąt to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. O kurde, kawa się skończyła. Ech, na czym to ja? Dziesięć. Dwadzieścia. S pięćdziesiąt to będzie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
Osiem okienek, jedno otwarte, a za nią sześć jej koleżanek rehabilitację robi.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa.
Dać im jeszcze tylko pałeczki i byłoby Nordic Walking.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Po dwóch godzinach obsługiwania tych dwudziestu osób dałem za wygraną dwudziestu osób, to były może ze trzy, góra trzy. No i wyszedłem, no bo miałem zajęcia, miałem inne sprawy na głowie, więc po prostu zebrałem się. Schowałem awizo grzecznie do torby i opuściłem lokal. Dziękuję za uwagę i hej! Z Pocztą Polską jest jak z koleją polską, ten, ta promocja co była, jedziesz dwa razy dłużej za tą samą cenę i hasło reklamowe P K P. E, ważne, że jadę, to e, z Pocztą Polską w sumie nie wiem, jak to powiedzieć. Za cenę tych samych znaczków paczka leci trzy razy dłużej. E, ewentualnie jesteś w domu, czy cię nie ma, awizo jest?